Siemaneczko, z tej strony Maciey 951 i mamy tutaj dzisiaj kolejny odcineczek z tej gry. Teraz w tym meczu zagra sobie Ondan oraz zagra sobie Dougal w pierwszym składzie, ponieważ Guzman i El Karati nie mogą. No i teraz zagramy sobie mecz z Heveren. Widzicie ich skład i mój także. I jutro lub ogólnie za parę dni będzie mecz z Leicester City. Ponieważ po tym meczu już będzie mecz z Leicester City, więc myślę, że jakoś tam za kilka dni lub nawet jutro będzie ten mecz na moim kanale, więc dzisiaj się wszystko okaże na spokojnie. Ja to nagrywam znowu w bardzo krótkim czasie. A i nie wyszło, co chciałem zrobić. Oj, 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 oj. Free kick. Ale bez żółtej kartki, tylko upomnienie. Sanchez do Dougala. Teraz Gabriel Jesus podaje do Luisa. Podanie do Ondana, który dawno nie grał u nas. No i Jesus, ale obok bramki. Dobra, teraz szybko pomijamy. No i Mulder już zaczyna. Dalej teraz Van Hecke. Dresewicz. Oj, faulowany tej zawodnik Heveren. Chyba żółta kartka lub upomnienie, nie jestem pewien, bo nie widziałem, pominąłem przez szybko. No i teraz Sanchez tam na spokojnie odbiera. Ondan. Jesus. Jesus gubi piłkę, niestety za długo się obracał po prostu. Przez tą piłkę zgubił. No i teraz tutaj Akujobi atakuje. Dougal. Dougal teraz podaje na Luisa, no i czemu Luis przestał biec do tej piłki? To będzie tylko upomnienie. Teraz Gabriel Jesus już rusza. Gabriel Jesus. Podanie górą na Luisa. No i teraz Luis, Luis, Luis! Karny! No i Gabriel Jesus będzie strzelał ładnego karnego. No ale obronił to bramkarz. I rzut rożny. Gabriel Jesus dośrodkowywuje. Na Dougala, no i teraz czy Dougal to trafi? Dougal, ale broni bramkarz, no i kolejny rzut rożny. Znowu dośrodkowywuje Jesus. Teraz na Ondana.
No niestety, ale rzut wolny, no i kontuzja. Mulder, Alston, Bell, Ondan, Gabriel Jesus. Podaje teraz górą na Luisa, ale Luis no niestety gubi piłkę w polu karnym. Jeszcze teraz Gabriel Jesus kopie w piłkę, no ale niestety się nie udało, aby cokolwiek z tego wyszło. Lecimy dalej, Bell, Ondan. No oj, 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 nie wyszło. Państwa, obydwa zespoły naprawdę dzisiaj dobrze grają, chociaż że Maciejolandia atakuje więcej. No i koniec pierwszej połowy. Zapomniałem z powrotem wrócić z cięcia i zacząłem z powrotem grać. Przy leciały 3 minuty meczu. No i proszę Państwa, teraz już atakują z powrotem. Alston do Monteiro, no i Jesus! Obok bramki, no słabo, słabo. Miał lepszą okazję, tak szczerze. Tak samo jak i tamci zawodnicy mogli dośrodkowywać. No i teraz idealnie Jesus. Dostaje piłkę, ale ją gubi. Teraz Luis. Luis już biega w pole karne i Luis obok bramki. No naprawdę słabo się grają zawodnicy YouTube'owie FC oraz Heweren. A chwilę temu mówiłem, że obydwa zespoły grają dzisiaj dobrze. Teraz Van Beek. No i Bell. Ondan. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus dośrodkowywuje na Luisa, ale broni bramkarz, rzut rożny. Gabriel Jesus na Bella, no i Bell! Niestety się nie udało, Dougal, Dougal, Dougal gubi piłkę w polu karnym. Teraz Bell na Ondana. Sanchez będzie strzelał z daleka, no i Sanchez! Sanchez! Luis tak to zmarnował! Mógł już uderzyć do bramki. No niestety tego nie zrobił Dougal. Dougal nad bramką, no niestety goal kick. Od razu pomijamy. Mulder. Piłka dla YouTube'owej FC. Sanchez. Alston. Podanie górą, niestety zablokowane. Bochniewicz. Verman. Teraz Van Hecke. Ondan. Bell. Oj, oj, oj. Już, proszę Państwa, Ondan przejmuje tą piłkę. Ondan rusza z powrotem. I Luis! Z daleka uderzył, ale niestety nie trafił. Oj, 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 oj. Mają teraz idealną okazję. Bramkarz to zepsuł, no niestety wyłapał to z powrotem. To mógł być samobój.
I teraz podanie na Luisa. No i spalony, no niestety. Czy to może być chyba remis nawet z Heveren? Tak się obawiam, lekko mówiąc. Monteiro gubi piłkę, teraz Jesus ją odzyskuje. Dogal. Dogal podaje do Ondana. Bell. Dobra, niestety nie wyszło. No i chyba tutaj już nie będzie gola w tym meczu. No szkoda, naprawdę mecz fajny. Ale koniec tego meczu, więc ja się z wami żegnam. Siema.